Siemaneczko ludy, dzisiaj mamy nowy filmiczek, do końca nowy filmiczek i dzisiaj właśnie będziemy klikać empty, bo teraz będziemy tworzyć świat, na którym widzowie jest pierwsza grywalna wersja i możemy sobie normalnie wszystkie rzeczy robić. Więc widzowie, klikam sobie loading chunks i zapiszmy się widzę na lądzie, nie w wodzie, bo widzę w tej wersji bardzo często respisz się w wodzie. Na szczęście widzę na lądzie się zespiliśmy, mam za bardzo tutaj dużo widzowie miejsca. Więc pierwsze co widzę idziemy zrobić, to ściąć za drewno. Okej, widzowie. Patrzcie, co kiedyś można było. Widzicie? Można było normalnie sobie machać na ten. Cyk. Okej. Cyk. Cyk. Okej, widzowie. Ścinamy sobie ten drewieneczko. I widzowie, będziemy mogli sobie normalnie ułożyć za dzięki tego domek. Cyk. Tak w ogóle jeszcze widzę, nie ma cieni, widzę. W ogóle. Um, cyk, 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 cyk. Okej. Aha, bo ja widzowie chciałem zrobić za crafting. Um, to sobie zrobimy drewno. I z tego sobie zrobimy pierwszy widzę crafting. Okej, widzowie. Patrzcie. Mamy za pierwszy crafting. I ten pierwszy za crafting będzie tutaj. A widzowie, to drewno będzie bardziej gdzie tu, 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 tu i tu, tu, tu. Jeszcze będzie tu, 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 tu. Okej, widzowie, tu, tu i tu, widzowie. Dobra. I teraz idziemy sobie jeszcze ściąć kolejne drzewko. Również, widzowie. Ile mam zasadzonek? Trzy, widzowie. Patrzcie, w ogóle co się kiedyś działo, patrzcie. Patrzcie. Widzicie, widzowie? Ja jakby animację chodzenia. Aha, bo ja widzę tak chodzę, patrzcie. Patrzcie, jak ja widzowie chodzę. Fajnie. Kiedyś była tylko taka perspektywa. I jeszcze tamta druga, kiedyś nie było perspektywy drugiej osoby, widzowie. Nie było kiedyś. Teraz już jest, ale nie było kiedyś. Dobra, widzowie, ścinamy sobie drewienko, jeszcze więcej, widzowie, idealnie, że widzowie zrobiliśmy się o, o, około pomiędzy widzowie dwoma drzewami, więc jakby to super. Um, jakbyśmy taką widzowie, wyobraźcie sobie taką wioskę widzę zbudować. Um, to było, widzę, było naprawdę bardzo fajne. Możecie widzę napisać, czy mogę widzę nagrywać te beta widzowie w jakości trzysta sześćdziesiąt p, żeby był na przykład z takim słabym dźwiękiem, żeby wiecie, był taki akcent starości. Jak myślicie, czy mógłbym taki odcinek nagrać z taką widzowie jakością? Bo mi się wydaje, że widzowie byłaby taka możliwość i mógłbym widzowie tak nagrać. Na przykład teraz nagrywałem w tysiąc osiemdziesiąt, a na telefonie miałem lepszą nagrywarkę, bo na telefonie nagrywałem widzę sobie w cztery K i jak na przykład nagrywałem w gier mobilnych czy coś, to widzę nagrywałem sobie już widzę w jakości trochę lepszej niż taka widzowie marna jakość Znaczy, nie, tysiąc osiemdziesiąt to nie jest marna jakość, sorry, że tak powiedziałem. Chodzi o to, że nie jest taka marna jakości trzysta sześćdziesiąt, a czy tam coś. Ja widzę, nagrywałem w jakości cztery K, widzowie, na moim telefonie. I się z tego powodu widzę bardzo cieszyłem, ale to już widzowie nie było. I Fabio z przyszłości też był w cztery K. Teraz widzę, ja nagrywam Fabio z przyszłości, bo widzę, to nie ma widzowie sensu. Bo widzowie i tak cały czas pokazuję za kamerkę, bo wtedy to miał być za jedyny moment, kiedy pokazuję twarz w odcinku, ale teraz już widzę, cały czas jestem z kamerą, więc już nie potrzebuję tej funkcji. Okej, widzowie. Kurczę, że nie starczyło mi drzewa, widzowie, widzicie? Trzeba widzę trochę materiałów pozbierać. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Okej, widzowie, to sobie zetniemy. Cyk. Cyk. Okej. Cyk. Cyk. I cyk. Okej. I teraz zobaczcie, co sobie robimy. Idziemy sobie ze na z powrotem ze do domku. Cyk. Pięć. I na przykład sobie, to sobie zrobimy tak. I teraz już będzie za nas stać na zbudowanie sobie za całej reszty domku. O, widzieliście, jak się zbugowałem, jak w tamtych innych też wersjach się tak zbugowałem. To tutaj też się tak zbugowałem, bo tutaj tak się da zbugować właśnie sobie. Powiedzcie, że mi wystarczy. I... Dobra, wystarczyło mi sobie na luzie. Cyk. Okej. Okej. I dalej widzę, mamy A pięć. Myślałem, że za sześć. A nie, jednak za mamy sześć, to dobrze. Więc sobie zaraz zrobię jeszcze kill off. Cyk. Okej, zrobię. I cztery patyki. A to też za nie wiem do czego jest. Ehm, zbudowaliśmy sobie za pierwszy fundament naszego domku. Dobra. Okej, zrobię. I teraz idziemy sobie zaraz zbierać jeszcze za jakieś drewienko. Mamy za go bardzo mało, bo dopiero co jakby zaczęliśmy za grę. O, ja tam widzę, widzę na przykład węgiel i kamień. Sobie za kamień teraz jeszcze zbiorę. Okej, widzowie. Patrzcie, za kamień sobie zbiorę i przy okazji jeszcze widzę sobie zbiorę węgiel. Cyk. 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 Okej, widzowie. Cyk. Okej. Widzowie, już mam węgiel za tak szybkim czasie, więc że będziemy mogli przypalić. Z, z tego powodu bardzo cieszę, bo to widzę nam się naprawdę bardzo przyda. E, dobra. Potrzebuję jeszcze ze ośmiu takich, widzowie.
Okej, widzowie. Dobra, i teraz wychodzimy sobie z wody. Patrzcie w ogóle, widzowie, jak to wszystko, widzowie, wygląda pod wodą. Tak, widzowie. Widzę, w ogóle, patrzcie, jak widzę, już mam, widzę, mówię, teraz mam trochę mniej F P S-ów o sto niż w tamtym, widzę, poprzednim odcinku, w którym nagrywałem pierwszą grywalną wersję, że tam normalnie była taka obsydianowa struktura, widzowie. Em, to, widzowie, tutaj jest takie, takie coś jakby podobne, ale też trochę, jakbym powiedział, poprawione, no bo wiadomo. Potrzebuję, widzę, bardzo dużo drewna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze zapotrzebuję raz, dwa, trzy, cztery, pięć, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze za raz, dwa. Ok, widzowie, jeszcze tutaj. Trzy, cztery, pięć. I jeszcze tutaj raz, dwa, trzy, ok, widzowie, cztery i pięć. I widzowie, raz. Aha, widzowie, dobra, to już nie będę kopał. Um, raz. Ok, za raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Patrzcie, jak możemy się tylko zabudować. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, widzowie. O nie, widzę, to źle widzę, postawiłem, a tutaj widzę, potrzebuję sobie tego. Kurczak już się ściemnia. Za bardzo nie lubię, jak się widzę ściemnia, bo tutaj widzę, mogą być wtedy, widzę, mopki. Mogą się widzę pojawić. Jeszcze widzę, nie było, widzę, że sobie skrótów. Ja bym tutaj widzę, mógł naprawdę drzwi zrobić, ja widzę, naprawdę będę musiał się widzę zamykać. Tak, widzę, ja będę musiał się niestety widzę zamykać. Nie wiem, jak ja sobie widzę dam radę. Um, ale zamykam się, widzowie, tutaj. Okej, widzowie, na szczęście wstać mi widzę jeszcze na jedną, widzę, pochodenkę, więc sobie widzę zrobię jedną. Okej, widzowie. Okej, już się bałem, że widzę mi nie wydropi. Um, bo żeby teraz tak, zrobię cyk. I cyk. Okej. Nie, że nie, już widzę wystarczy. Cyk, cyk, cyk. Tak zero stosujemy. O. I zbierz teraz te jeszcze, widzę wszystkie. W ogóle to był bardzo, widzę, mały, widzę, że zasięg zbierania. Już to zobaczyłem, widzowie, nawet. Um, potrzebuję zaraz tak kamiennej sobie zrobić siekierę kamienną. Kamienna widzę siekiera. Okej, widzowie. Kamienny, widzowie, jeszcze widzę sobie kilof.
Okej, widzowie. I widzowie, kamienną łopatę, widzowie. Kamienną, widzowie, łopatę. Okej, widzowie. Kamienny mieczyk. Okej, widzowie. No i kamienna motyka, widzowie. Aha, już mi nie starczy, no to, no to żadna. W ogóle nawet nie wiem, czy wtedy jeszcze widzę, w ogóle motyka była i do czego. A była, widzę, jeszcze wtedy motyka, może widzę, naprawdę da się sadzić pola, widzowie. Możliwe, że da się jeszcze w tej wersji już zasadzić pola. Więc sobie tutaj możemy sobie nawet zrobić kopalnię. Cyk. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Okej, cyk, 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 cyk. Okej, widzowie. Teraz na przykład sobie co jakiś czas tak weźmiemy sobie jedną pochodeneczkę i postawimy ją na przykład przy boku. O, i patrzcie, tu są, widzowie, te surowce, widzowie, tu są. Patrzcie, normalnie tutaj są za surowce. Widzicie? Jak super, widzowie, jak dobrze. I to patrzcie, jaką, widzowie, ilości w ogóle. Patrzcie, z jakiej ilości są te surowce. W bardzo, widzowie, dużej już to widzę, widzowie. Cyk, żeby za bardzo dużej ilości. Dobra, więc sobie to zbieramy, cyk. Okej. Okej, widzowie. Cyk. I tu już niestety widzę, chyba już niestety. Niestety widzę, podkreślam. Patrzcie, widzę, już tutaj normalnie nie jest, już można ze przepalać, widzowie, widzicie? Normalnie, jak już widzę, właśnie mówiłem, że można widzę przepalać. Dobra. Siup. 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 Kiedy się widzę dokopiemy, jestem widzę bardzo ciekawe, kiedy się dokopiemy, widzowie, na sam dół. Okej, widzowie. Cyk. Cyk, cyk. Okej. Cały czas się kopujemy na dół. Patrzcie, jak jest ciemno, widzowie, teraz, widzicie, widzowie? Teraz się wydaje, jakbyśmy się przekopywali przez bedrock. O nie, widzowie, kurczę, już nam się skończył kilo, widzowie, nasz najlepszy, czyli, widzowie, kamienny, bo to jest najlepszy teraz. Ciekawe, czy to będzie lawa, czy może będzie otchłań, czy może będzie bedrock. Najlepiej jakby, widzowie, był tutaj bedrock, bo jeśli tutaj bedrock, to się oznaka, że naprawdę ta grywalność jest już w stu procentach dostępna, widzowie. Zaraz się widzę przekonamy, czy w tej wersji jest bedrock, czy jest lawa, czy co. Widzowie. Kurczę, zaskończyły nam się już ze wszystkie kilofy. Nie mówię wam, że zaraz się dokopiemy już na sam dół. Dobra. Okej. Kopiemy się na samą górę. Dawaj, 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 dawaj. I jak jest, widzowie? Noc jeszcze, widzę, jest dalej, noc.
Patrzcie, taka ciemno, widzowie, noc tam jest. Żebym nawet ze tam tak naprawdę nie wychodzić. Potrzebuję teraz tak, widzowie. O, już widzę, że mam w ogóle dużo, widzę, kamienia. To dobrze. Patrzcie, jak kiedyś piec wyglądał, wiecie. I taki, i taki, taki wbity ple, taki wbity piec. Wyglądający jak kamień. Jakbym normalnie niszczył, widzowie, kamień. E, dobra. Cyk, to już sobie to samo zrobić z moim craftingiem. Cyk. Cyk. O, crafting sobie na przykład też tutaj położę, tak? O, cyk. O. Okej, sobie tutaj na pewno też jeszcze za coś będzie. Tutaj wiem, że nic nie będzie. Sobie, sobie zrobimy podłogę. Tutaj też sobie zrobimy podłogę. Cyk. I jeszcze też wiem, że tutaj coś może być. Dobra, widzę. Chyba zaraz będziemy sobie zrobić skrzynkę jeszcze na przedmioty. To sobie ją tutaj położymy, cyk. Widzieliście, chciałem już robić slaby normalnie. Slaby już mi chciało zrobić. Dobra, zeskopujemy się na dół. Może znajdziemy jeszcze z jakiegoś surowca. A wyobraźcie sobie, jakbyśmy znaleźli diamenty. Nie, to by musiało być już naprawdę za fart, żebyśmy znaleźli diamenty tutaj. E, potrzebuję teraz, że tak. Pochodni tutaj za nie mam. Przepraszam was, że będę kopał w ciemności, ale widzę, nie mam wyjścia. Widzowie, nie, nie wziąłem pochodni na kopanie, widzowie. Nie ma co się zawracać, skoro i tak, widzowie, ich prawie nie mam. Nawet w ogóle ich nie mam tak naprawdę. Cyk. Cyk, cyk, okej, widzowie. Więc się wkopujemy. Cyk, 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 okej. Nie, nie mam nawet, że ja nie wiem, na jakiej my kratce jesteśmy, ale na pewno za na niskiej, bo wiem, widzowie, że zaraz dojdziemy do otchłani, czy do bedrocka, czy nie wiem gdzie. Okej, widzowie. Więc cały czas się wkopujemy. Cyk. Okej, widzowie. Jest jak za ciemno tu jest, ja cię zakręcę, nie wiem, czy wy to widzowie w ogóle widzicie. Ale widzę cały czas tutaj ze sobie kopię. Jakby tutaj było normalnie jasno. Dobra. Naprawdę chyba zaraz ze będę. Znaczy nie, nie będę, bo chyba zaraz ze pierwsze co to mi się kilof, no właśnie skończy, chciałem powiedzieć. Kurczę, musimy sobie zrobić więcej pochodni i więcej kilofa, widzowie, trzeba sobie zrobić, naprawdę, widzowie, bo nawet przegapiłem, widzowie, tak naprawdę węgiel, bo właśnie teraz zauważyłem, widzowie. Nic nie widzę, widzowie, bez pochodni. Wy też, widzowie, pewnie nic nie widzicie teraz. Więc widzowie, idziemy sobie na górę. Cały czas idziemy sobie na górę. Dobra, widzowie, już jesteśmy. I teraz tak. Um, Dalej jest noc, ja ci zakręcę, to noc jest straszna. Tutaj. Um, a patyków już nam widzowie nie starczy na aż tyle widzowie pochodni. A może jednak trochę może nam starczy. Um, zróbmy sobie. O nie! No to ładnie, to już sobie za nic nie zrobimy teraz. To właśnie sobie popatrzyłem. Musimy sobie wykopać kawałek naszego domu. Niestety widzowie, musimy sobie wykopać kawałek naszego domu, widzowie. Albo o wiem, wykopię sobie to, a to już sobie zostawię. I teraz będę mógł zrobić te patyki, dzięki którym widzowie zrobię sobie, uwaga, yy, dwa kilofy, widzowie. Dwa, gdybym na przykład, jak już zamówię, nie mógł, to zrobię sobie ze dwa kilofy, jakby mi się za jeden zniszczył. I cyk. Okej. Dobra. I teraz możemy spokojnie sobie zejść na kopanie, bo mam za tyle pochodni, że teraz za aż szok. Co jest zagrane? Widzieliście, widzowie? Co tutaj zadaję? Widzicie, widzowie? Chyba widzę, to chodzi o jakąś mgłę czy coś. Albo jakieś coś, że coś jest daleko. O, witaj węgiel. Cześć. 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 Dobra, widzowie, witamy się z węglem aż cztery razy. Nie wiem dlaczego, ale okej. Okay. Um, ja wiem, że tego węgla tu jest. Ja cię kręcę, będziemy mogli sobie jeszcze więcej materiałów i z wszystkiego sobie zrobić, bo teraz mamy więcej materiałów też. Okej, widzowie. Ja widzę, nagram filmik, już tak wam od razu mówię, że nagram filmik na nowy rok, więc ten. Um, niestety widzę, G T A już mi się nie odpala, więc wziąłem wam e, ostatni, widzowie, odcinek z G T A e, na tym. Widzowie, co nagrałem kiedyś. Tam widzowie Nef Skill jakiś tam był, jak on sobie ze, z kiedyś on był, ja, taki nagrany. Teraz sobie go wrzuciłem. Okej, widzowie. Cyk. Tam posługiwałem się, widzowie, tym. Jeszcze, widzowie, yy, nie wiem, widzowie, coś chciałem, chciałem widzę powiedzieć, ale no to jedno, widzowie. Zbliżamy się już na stówę widzę do otchłani, wiem o tym. Zaraz będzie albo otchłań, albo bedrock. I to jest właśnie te bardzo powszechne pytanie, czy będzie otchłań, czy będzie bedrock. Nie wiadomo, widzowie, bo już ta kopalnia jest bardzo, widzę, głęboka. Zaraz naprawdę się dokopiemy bardzo głęboko, widzowie. A ja się nie muszę zamartwić o mój kilo, bo mój kilo, widzowie, jeszcze mam drugi. Więc nie muszę się zamartwić o kilofy.
Okej, właśnie zacząłem zakorzystać z drugiego kilofa. Dalej za nie ma otchłań, na stówę gdzieś za musi być otchłań. Niemożliwe, że w tej wersji nie ma otchłani i można się kopać w nieskończoności sobie na dół. Niemożliwe. Więc sobie zazlatujemy. Ciekawe, co kiedyś można było zrobić, patrzcie. I patrzcie. Widzicie widzowie, albo na przykład, albo na przykład patrzcie. Robimy sobie takie coś. O. A wiecie widzowie, teraz dzięki tego nam widzowie padł blok. Jezu, jak się widzę wystraszyłem. To jest widzowie otchłań. A co jakbym tutaj zadał przeciwnika, czyli wiadro wody? Patrzcie, widzę jako otchłań. Zobaczcie, to jest za otchłań. To jest wszystko płonie, widzicie? Patrzcie, normalnie się dokopaliśmy do otchłani. Ojej. Ale to jest sobie zalawowane, ja cię kręcę. Otchłań. Prawdziwa, widzowie, otchłań. Właśnie się pojawiła nam, widzowie, przed oczami. Prawdziwa, widzowie, otchłań. Tutaj nie ma, nie możemy nic postawić. Wszystko, co tam wrzucimy, to płonie, widzowie, z dymem. Patrzcie, widzowie. Ja cię, widzowie, kręcę, widzicie? Żelazo. Wszystko widzę tam płonie z dymem, nawet za pochodnia. Patrzcie. Wszystko widzę płonie. Teraz się zastanawiam, co moglibyśmy zrobić na przykład z tą wodą, z tą lawą, znaczy widzę zrobić. Mogliśmy normalnie, widzowie, mieć wiadro z wodą, co? Ej, co by się stało, jakbyśmy widzę wylały z wodą, wiadro z wodą na lawę? Jestem tego widzę bardzo ciekawy. Idealnie, bo widzę, mamy żelazo, więc wezmę sobie ze wiaderko, weźmiemy sobie ze wodę i zobaczymy, czy widzę będziemy mogli w taki sposób widzę zalać tą lawę wodą. Czy w ogóle będzie się to dało zrobić? Nie wiadomo, widzowie. Po tamtej wersji widzę się by nie dało. Cyk, cyk, cyk. Okej, widzowie. Skopuję się widzę jeszcze wyżej. Bardzo widzę ciekawe odkrycie, patrzcie, widzowie. Powiedzcie, że widzę się nastał ranek. O! Jeszcze ten ranek nastał, widzę, wszystko ma idealne widzowie wyczucie na tym świecie. Um, chodźmy, widzowie, po... Poprzepalić sobie trochę, widzowie, rzeczy. W ogóle taki mam, widzę, dom. Taki mam, widzę, normalnie chłopie domek.
Okej, widzowie. A ja już mam piec, no tak, zapomniałem. Cyk, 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 cyk. Okej, widzowie. I tutaj za piecyk, a tutaj za żelazo. I zobaczymy, widzowie, czy będzie można zalać tą lawę. A ja w tym czasie, widzowie, tu jest w ogóle, widzowie, woda. Więc właśnie za tą wodę będziemy mogli sobie wziąć, jeżeli w ogóle będzie się dało, widzowie, zrobić wiadro. A co jeżeli nie będzie się dało w ogóle zrobić wiadra i nie uda nam się zalać? To jest bardzo, widzę, ciekawe, co się wtedy zastanie. Czy na przykład wtedy powstanie obsydian? Ja na przykład będę mógł sobie tak schodzić jeszcze niżej i jeszcze niżej i jeszcze niżej. Nie wiadomo, widzowie. To widzę jest bardzo niewiadome. Więc tutaj zrobimy wodę. Oby tutaj zaistniało wiadro i... Nie! Wiedziałem, że jakiś, widzowie, jest opór. Nawet że tutaj nożyczki nie istnieją. Patrzcie, widzowie. Widzicie, widzowie, nie da się ich zrobić. Czyli widzowie, nie można tego zalać wodą. No chyba, że... Ej, widzowie, mam plan. Mam, widzowie, genialny plan. Mam, widzowie, super plan, widzowie, mam. Patrzcie, widzowie. Tutaj nie ma... Aha! Woda nie ma fizyki w tej wersji gry, tak? Chyba, że na to wychodzi. Mógłbym po prostu podkopać ze wodę prostą lawę. Nie, widzowie, ta woda w ogóle, widzę, nie ma fizyki. Ona nie, ona nie płynie, ona jest... Ona jest z, fi z fizyki, widzowie. Widzicie? Nic się nie dzieje. Chyba nie mogę sobie z postawić jakiś inny blok. Nie da się widzę tego zrobić. Niemożliwe jest, widzowie, zalanie lawy w tej wersji gry. Nie ma ani wiadra, ani nie można wziąć wody, widzę, nic nie można zrobić. Nawet sobie z kamienia chyba nawet wiadro nie można zrobić, bo wiadro się robi ze żelaza. No właśnie, z, nie, z niczego widzę nie jest możliwe zrobienie wiadra. Więc na dzisiejszym zakończył za ten odcinek, bardzo się za tutaj dużo dowiedzieliśmy, widzowie, ale drzwi, mimo widzowie wszystko dalej nie możemy sobie zrobić, więc musimy w takich momentach używać po prostu, widzowie, dirta. Więc zgadzam się z dzisiejszym, co widzowie chciałem zapowiedzieć. E, a, jeszcze widzowie cobblestone'owa podłoga, patrzcie widzowie. Cyk. Okej, widzowie. Cobblestone'owa widzę podłoga. No więc zgadzam się z dzisiejszym, widzowie. Do widzonka, widzowie. O, jeszcze widzę, mi się przepala żelazo. Em, będę mógł sobie robić jeszcze kontynuację ze tej serii, albo z jakiejś ze nowszej, albo ze starszej. Jeszcze jest cała masa ze wersji. Więc zgadzam się widzowie. Do widzenia, widzowie. No i zakończymy za ten filmik. Do widzenia!